W pierwszym liceum ogólnokształcącym w Łowiczu, podobnie jak w innych szkołach, trwa odbieranie wyników matur. E, Z nami dwie uczennice, Laura i Michalina. Witam Was serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
E, Widzę, że uśmiechy nie schodzą Wam z twarzy, to chyba znaczy, że matura poszła dobrze.
Tak, wyniki, ja jestem w szoku, poszło mi lepiej, niż się spodziewałam, ale teraz jestem bardzo szczęśliwa, bo no, bo powinnam się dostać właśnie na moją wymarzoną uczelnię, także się cieszę.
Bardzo dobrze, jesteśmy bardzo zadowolone.
Mhm. A jaka jest tam wy- wymarzona uczelnia i te wymarzone studia?
E, Uniwersytet Warszawski i kierunek lekarski, więc mam nadzieję, że...
Mhm, okej, ambitnie po prostu. <laughs> Życzę Ci powodzenia. A Michalina, jak w Twoim przypadku? Jakie plany?
E, ja wybieram się na iberystykę, to jest filologia hiszpańska. E, chciałabym najbardziej do Gdańska lub Wrocławia, ale biorę też pod uwagę Warszawę.
Bardzo ciekawy kierunek, też życzę Ci powodzenia. E, powiedzcie, jak będziecie świętować? <laughs>
E, teraz na razie spokojnie, ale mamy plany na wieczór chyba. Tak.
Czy to będzie świętowanie klasowe?
E, tak.
Nie, raczej w mniejszym gronie z naszych znajomych, tak.
W mniejszym gronie przyjaciół, okej, ale myślę, że to też bardzo fajnie i chyba te emocje, ten cały stres właśnie was, was schodzi.
Tak, teraz już można powiedzieć, że tak, że już jest tak bez
Dokładnie.
Teraz...
stresu, na spokojnie, już można odpuścić sobie te wszystkie emocje związane ze szkołą i iść dalej po prostu, więc fajnie.
Okej. Ale czy ciężko się rozstawać właśnie z tym, co się kończy tutaj z pierwszym liceum?
A wydaje mi się, że to zależy od nastawienia. Akurat nasza klasa trafiła się, że byliśmy super zgrani, dlatego jest troszeczkę smutek, natomiast wiemy, że trzeba ruszyć dalej i wkroczyć w dorosłość.
Bardzo tak, klasą. Tak.
Jest szansa, że będziecie się spotykać na zjazdach absolwentów pięć, dziesięć, piętnaście lat po maturze?
Oj tak, zdecydowanie.
<laughs>
Zdecydowanie, my już sobie takie zjazdy robiliśmy, nie? Także, także zdecydowanie tak.
Tak, my przez całe liceum.
My przez całe liceum właśnie spotykaliśmy poza szkołą, także nasze relacje są naprawdę dosyć mocne.
No to życzę Wam powodzenia i zaproście nas kiedyś na takie spotkanie. <laughs> Dziękuję.
Dobrze, dziękujemy.